Dziś, jak mawiają piłkarze, bardzo krótka piłka, a mianowicie szybki deser, który możecie podać na zakończenie grillowego przyjęcia. Rzecz banalnie prosta i do zrobienia nawet przez dzieci, oczywiście pod opieką dorosłych. Na początek kozi twaróg dobrze wymieszaj z konfiturą i posiekaj do niego kilka listków mięty. Owoce. Ja akurat tutaj użyłem śliwek, ale równie dobrze mogą to być nektaryny, brzoskwinie, jabłka albo gruszki. Wydryluj z pestek, ewentualnie usuń gniazda nasienne. Podziel na połówki i układaj na płycie Quana w strefie temperatury wysokiej. Kiedy owoce zaczną się smażyć, posyp je brązowym cukrem, a następnie podlej białym winem, które ładnie skontruje słodycz owoca i cukru. Kiedy owoce są już usmażone, pora na ostatni szlif, czyli flambirowanie. Użyj do tego koniaku lub whisky. Uważaj oczywiście na włosy, ewentualnie tak jak ja, na brodę. Tymczasem moja złota rada. Aby owoce nie uciekały nam z płyty i ładnie prezentowały się na talerzu, warto obciąć ich końcówki przed obróbką. Tak zgrillowane owoce ułóż na talerz, dodaj kozi ser, przydekoruj czerwoną porzeczką i listkami mięty. Proszę bardzo. Prosty, a zarazem efektowny i niezbyt słodki deser gotowy. Smacznego i powodzenia!